Стояла ніченька.
Siemano mordy, witam w kolejnym odcinku. Wracamy po drobnej przerwie. Nie było mnie, to mnie nie było. Nie będziemy drążyć tematu. Ten odcinek dedykuję mojemu serdecznemu przyjacielowi Kamilowi Kuźmiakowi. Link do jego kanału, na którym zajmuje się nagrywaniem filmów i sprzętem i tak dalej, znajdziecie w opisie. Film, odcinek dedykuję mu nie tylko ze względu na tematykę, ale też ze względu na w zasadzie, aha, mamy nowe intro, zauważyliście, mamy też nowe outro, to jest wszystko jego zasługa. No i ciśnie mi cały czas, żebym w końcu coś nagrał, więc e, jakby, żeby tym obelgom, prawda, zadać e, stop, kłam i w ogóle, to się wziąłem. Więc nagrywam z kanapy, bo tak powiedziałem też, że tak zrobię, w związku z tym wybrałem temat e, taki idealny do nagrania z kanapy z e, tych, które wrzucaliście ostatnio na Insta Stories, czyli ból kolan. Także przejdźmy do rzeczy. Jeśli chodzi o bóle jakiekolwiek, to wiadomo, no przede wszystkim najrozsądniej by się było wybrać do lekarza. E, natomiast jeśli chodzi o ból kolan konkretnie akurat, jeżeli mowa jest o takim bólu, który nagle pojawił się znikąd, nie jest to efekt, nie wiem, zerwania więzadła, skręcenia, naderwania czegokolwiek, łąkotki i tak dalej, tylko jest to taki typowy ból, który najczęściej objawia się gdzieś tam w okolicach rzepki, pod rzepką, nad rzepką, to jest to najczęściej ból przeciążeniowy wynikający z tego, że zdobywamy pożywienie w pozycji siedzącej i z-, oczywiście do lekarza należałoby się umówić, żeby się upewnić, że to jest to i że z tym jest problem, ale najczęściej w takich przypadkach jest to kwestia po prostu przeciążenia e, mięśnia czworogłowego. Otóż przez to, że zdobywamy pozy-, pożywienie w pozycji siedzącej, to cała tylnia taśma naszego ciała jest wyluzowana dość mocno, bo jak się siedzi, a mięśnie nieużywane zanikają, a nie używamy na przykład pośladka, a nie używamy za bardzo mięśni dwugłowych, zresztą czworogłowych też, ale to inny temat, jak siedzimy. I teraz problem jest taki, że jak wstajemy, to pojawia się kompensacja i pracę przejmują mięśnie, które na ten moment są najsilniejsze, że zazwyczaj to wszystko siada na czworogłowy, no to ten czworogłowy jakby zaczyna bierać bardzo dużo pracy, którą powinny wykonywać mięśnie dwugłowe czy pośladek i stąd ten ból się bierze. <clears throat> Najczęściej to się właśnie e, objawia takim bólem w okolicach rzepki. I jak ulżyć sobie w tym, w tym, w tym bólu inaczej? Może tak, jeżeli przede wszystkim należałoby się upewnić, że to jest to.
Jeżeli po przerolowaniu mięśni czworogłowych, czy jednej nogi po prostu, bo to czasami występuje tylko w jednej nodze, i po rozciąganiu, zaraz po rolowaniu po, po, należy porozciągać ten mięsień czworogłowy. Jeżeli ten ból puszcza, no to jest na dziewięćdziesiąt procent właśnie e, ten, ten przypadek, czyli wynika to po prostu z przemęczenia mięśnia czworogłowego. I co należy robić w tej sytuacji? No, wzmacniać mięsień dwugłowy, czyli generalnie zacząć ćwiczyć, a jeżeli już ćwiczyć i taki ból się pojawia, to należałoby zadbać o a, ćwiczenia na taśmę tylną w swoim treningu, czyli żeby było ich albo stosunkowo tyle samo, co ćwiczeń na przednią taśmę, yy, mówimy o nogach, czyli na czworogłowę, lub nawet może być potrzebne więcej yy, trochę, jeżeli ten ból jest faktycznie bardzo doskwierający. A jeżeli twój trening jest dobrze ułożony i ta ilość ćwiczeń przodu do tyłu jest wyrównana, to mamy dwie opcje. Możliwe, że akurat ty potrzebujesz trochę więcej pracy na, na te mięśnie dwugłowe. Może trzeba też wzmocnić mimo wszystko czworogłowe, czyli to nie zawsze jest tak, że one są już takie silne, że tylko trzeba wzmacniać dwójkę, ale czasami jest też tak, że mięsień jest spięty, zbity, skrócony, ale przy okazji jest za słaby, więc należałoby go wzmacniać i tu uwaga, należałoby go wzmacniać w maksymalnym możliwym zakresie ruchu i ewentualnie ten zakres pogłębiać, czyli praca na pełnym zgięciu kolana. A jeżeli te rzeczy nasz trening pokrywa i nadal to kolano boli, to jeszcze jest taka opcja, że po prostu źle wykonujesz ćwiczenia na tylną taśmę, coś robisz nie tak, gdzieś jest jakaś kompensacja, to jest taka opcja. A jeżeli to nie jest to, no to wtedy już tylko, że tak powiem, lekarz prawdopodobnie może nam pomóc. dziewięćdziesiąt procent przypadków w mojej praktyce trenerskiej to jest właśnie przepracowany czworogłowy. Czasami ten problem jest łatwy do zażegnania, to znaczy jeżeli ktoś do mnie przychodzi i ten ból jest od niedawna, trwa i tak dalej, to wystarczy około tygodnia regularnie porolować czworogłowę, rozciągać, plus implementować jakieś ćwiczenia wzmacniające tylnią taśmę, czyli tam mięsień dwugłowy, pośladek. Natomiast jeżeli trwa to dłużej, no to zalecałbym przede wszystkim wizytę u wykwalifikowanego, dobrego fizjoterapeuty, najlepiej takiego, który sam ćwiczy. Tacy są najlepsi, bo oni wiedzą, co tam się u was dzieje, jeżeli wy też ćwiczycie i jakby w trakcie trenowania te bóle wynikają. No i jeżeli jakby im dłużej ten, ten problem trwa, tym też trudniej będzie się go pozbyć. Nie znaczy to, że nie jest to możliwe, ale jednak, jednak może być to bardziej upierdliwe. Ostatnio współpracuję sporo z piłkarkami ręcznymi i tam w sportach tego typu właśnie jest to dość częsty problem, dość nagminny. Te kolana są dość mocno eksploatowane na boisku, natomiast nie ma odpowiedniej pracy na siłowni pod kątem właśnie wyciągania takich newralgicznych, pracowania nad newralgicznymi mięśniami, które są potrzebne w trakcie biegania i skakania, takiej pracy dynamicznej w dużych ilościach, czyli chociażby wzmacniania mięśni piszczelowych, czy wzmacniania mięśni dwugłowych, czy pośladka. Podsumowując jeszcze na szybko, lekarz wiadomo, jeżeli test z rolowaniem i rozciąganiem pomaga, to nie będzie pomo-, to nie będzie, to będzie pomoc raczej doraźna na, na raczej krótszą niż dłuższą metę, aczkolwiek no na pewno jeżeli to pomaga, to już możemy, możemy jakby w ciemno stwierdzić, że prawdopodobnie to jest ten problem przemęczeniowy z czworogłowym i należałoby wrzucić codzienne, regularne rolowanie tego czworogłowego e, uda i rozluźnianie go, a poza tym przede wszystkim e, zadbać o tą taśmę tylnią. No i jeżeli e, problem z rozbijaniem, rolowaniem jest dość duży, bo to jest temat dość bolesny, to najlepiej byłoby się wybrać do fizjoterapeuty. Wykwalifikowany fizjoterapeuta znajdzie też jeszcze parę innych miejsc, nad którymi warto byłoby popracować i które również mogą wpłynąć na, a, pozytywnie na, na poprawę tych objawów. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak wygląda takie rolowanie, co ja robię w takim, w takiej sytuacji, to dajcie znać. Nagram o tym kolejny odcinek, piszcie w komentarzach. Tymczasem to było na tyle. Pozdro mordeczki, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Простояла ніченьку, простояла ніченьку.